Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o darmowych V-dolcach od twórców gry. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Darmowe V-dolce w Fortnite to temat, który jest chyba najbardziej kontrowersyjny w całym świecie Fortnite'a. A tylko dlatego, że w internecie prawie codziennie pojawiają się jakieś specjalne filmiki, które mówią nam właśnie o darmowych V-dolcach. I co ciekawe, mówią tam nawet o tym, że może je zdobyć każdy gracz, który gra obecnie w Fortnite'a. No niestety, ale większość z tych filmów, które są właśnie o darmowych V-dolcach, to zwykły fake i w 99% nie da się ich zdobyć za darmo. Jednakże czasami, ale to podkreślam czasami, twórcy gry przydzielają graczom darmowe V-dolce, ale jest to bardzo i to bardzo rzadko, zwłaszcza w Fortnite'cie. Najczęściej jest to za jakieś specjalne wydarzenia lub zadania, za które można je po prostu zdobyć bez większego wkładu. Dodatkowo twórcy gry bardzo często, a zwłaszcza w ostatnim czasie, zmieniają jakieś skiny, co daje nam albo darmowy zwrot, albo darmowe V-dolce. Ostatnio za to twórcy gry ponownie dali graczom darmowe V-dolce, jednakże tym razem były i nadal są one dla pewnej części graczy. A dokładniej mowa tutaj o osobach, które posiadają i grają w kampanię ratowania świata, a sama rekompensata jest w postaci 1000 V-dolców. Aczkolwiek tym razem nie jest to żaden błąd oraz żaden problem, tylko chodzi tutaj o ugodę zbiorową, która ze wstępnych informacji dotyczy Stanów Zjednoczonych. Twórcy gry nie chcieli jednak pozostawiać tak całą resztę graczy i każdy, kto posiada ratowanie świata, otrzymał dodatkowe 1000 V-dolców na swoje konto w Fortnite. W samej wiadomości od twórców gry było napisane: przyznajemy 1000 V-dolców każdemu, kto zakupił łupolamę w trybie ratowania świata, zanim te zostały wycofane z naszej oferty. Pomimo że ugoda ta wymagana jest tylko w Stanach Zjednoczonych, postanowiliśmy przyznać tą premię graczom z całego świata. Mamy nadzieję, że sprawi ci to radość i dziękujemy za wsparcie. I na tym cała wiadomość została zakończona. Tak więc, tak jak mówiłem, wszystko dotyczy ratowania świata oraz ugody zbiorowej, która pojawiła się w Stanach Zjednoczonych. Pamiętajcie jednak, że jeżeli nigdy nie mieliście ratowania świata, to niestety, ale nagroda ta nie zostanie wam przydzielona. Dotyczy ona tylko graczy, którzy przynajmniej od dnia przedwczorajszego posiadały ratowanie świata i już zdążyły w niego zagrać. Teraz mam jeszcze dla was kilka oficjalnych odpowiedzi od twórców gry na najczęściej zadawane pytania właśnie w tym temacie. A więc pierwsze pytanie to Kupiłem losową łupolamę, a nie otrzymałem 1000 V-dolców, to co mogę zrobić? Według tego, co piszą twórcy gry, nagroda zostanie przydzielona już do kilku dni i osoby, które mają je dostać, ją dostaną. Kolejne ważne pytanie, na które trzeba odpowiedzieć, to czy jeżeli ktoś kupił więcej łupolam, otrzyma więcej V-dolców? No niestety, ale nie. Każdego gracza, która dotknęła ta ugoda, otrzymuje jednorazowo 1000 V-dolców na swoje konto w Fortnite. Są to chyba jedne z najczęściej oraz najbardziej popularnych pytań właśnie w tym temacie darmowych V-dolców. Wspomnę jeszcze, że same V-dolce nie mogą zostać odebrane przez osoby, które nie mają ratowania świata lub dopiero je zakupiły. Ja sam nie za bardzo ogarniam ten temat, ponieważ sam posiadam ratowanie świata, a V-dolce dostałem tak o nagle po wejściu do gry. Jednakże jest jeszcze jedno bardzo ważne pytanie, które będzie zadawała dość dużo osób właśnie w komentarzach. A chodzi tutaj o to, kiedy otrzymacie rekompensatę za ugodę zbiorową od Epic Games w postaci 1000 V-dolców. A więc nagroda już powinna być dla was do odebrania po wejściu do gry na jakimkolwiek trybie. A teraz przejdźmy sobie do tematu kolejnej ekipy Fortnite na miesiąc marzec, która już kilka dni temu pojawiła się w plikach gry. A więc, jak sami dobrze wiecie bądź nie wiecie, co miesiąc w grze Fortnite od tego sezonu pojawia się specjalna ekipa Fortnite. Zazwyczaj zawiera ona karnet bojowy, 1000 V-dolców oraz skina wraz z plecakiem i jakimiś dodatkowymi rzeczami. W obecnym miesiącu, czyli lutym, do odebrania jest jeszcze stara skórka V z dodatkowym stylem oraz kilofem i plecakiem. Pamiętajcie, że tą ekipę Fortnite możecie zakupić do 28 lutego godziny 00 i otrzymacie jeszcze tego starego skina. Jednakże, jeżeli nie podoba wam się V, to nowego skina lamy, który będzie w kolejnej ekipie Fortnite, możecie zakupić już 1 marca o godzinie 1 w nocy podczas zmiany sklepu. Jak zawsze cena ekipy to 47,99 i możecie ją zakupić każdą formą płatności poza PaySafeCardem. Co ciekawe, ta ekipa Fortnite na miesiąc marzec będzie zawierała dodatkowo karnet bojowy na sezon 6 rozdziału 2. Ponieważ jak sami dobrze wiecie, nowy sezon 6 wypada właśnie na 16 marca, oczywiście jeżeli data startu nie zostanie zmieniona. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące darmowych V-dolców od twórców gry. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje odnośnie kolejnej rekompensaty w postaci 1000 V-dolców. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o kolejnych darmowych V-dolcach oraz czy posiadacie kampanię ratowania świata. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!